Jeżeli wydawało Wam się, że to jest Łada Niva z soczewkowymi reflektorami i LEDowymi migaczami, to jeszcze nie wszystko. Zobaczcie to. To jest Łada Niva w wersji long, a konkretnie 4x4 Urban. W wersji wyposażenia Black. No czyż ona nie jest piękna? Zobaczcie środek. Ma przyciemniane szyby, więc nie widać, ale ma plastikowy kokpit, taki powiedzmy z lat, z tej dekady, no. Z tego tysiąclecia. Tak wygląda, proszę. Niva Legend. Zobaczcie, jak już pięknie pordzewiała drabinka, ale jest. Niva Legend. No i te lampy. No trzeba przyznać, że jest legendą. O, tutaj chyba ktoś szybę wymieniał. Przednią lewą, prawą, boczną, bo nie jest przyciemniona za bardzo. A nie, no jest, to może coś będzie widać. No tak wygląda. Co pod maską? Pewnie to 1.7, co benzynowe, które tam jest od 40 czy 60 lat. No i tak właśnie to wygląda.